Były rozkładane smartfony, a teraz przyszła pora na laptopową odmianę tego rozwiązania. Przed Państwem Asus ZenBook 17 Fold OLED. Czy warto skupić się na model z tego typu wyświetlaczem, a może jest to bardziej fanaberia i niezbyt praktyczny gadżet? Laptop, pomimo że posiada wysoką cenę, nie rozpieszcza nas dodatkowymi akcesoriami. Dodam, oprócz systemu operacyjnego dostajemy 30-dniowy okres próbny antywirusa, a także 30-dniowy okres próbny Microsoft 365. Przechodząc jednak do rzeczy, które znajdziemy fizycznie w środku pudełka z laptopem, to będzie nim pokrowiec oraz adapter USB-C na USB-A. Oczywiście nie należy się dziwić, że klawiatura nie jest tutaj wskazana, bo co prawda jest zapakowana osobno, no ale jednak jest to jakby nierozłączna część samego laptopa. Pierwsze chwile po rozpakowaniu były naprawdę pozytywne, bo w końcu laptop jest zapakowany w ten sposób, aby zrobić na nas duże wrażenie. No i wreszcie kwestia wcześniej niespotykana, czyli składany laptop oferujący praktycznie całą swoją wierzchnią część jako ekran, który w dodatku jest dotykowy, ale o tym nieco później. Liczyłem na wysoką jakość wykonania i zdecydowanie się nie zawiodłem. Masywna jednostka pewnie stoi na biurku, a dowodem jest chociażby jej grubość, która dla niektórych osób może być kwestią utrudniającą wygodę podczas korzystania na co dzień. Nie mam tutaj na myśli kwestii mobilności, bo w tym przypadku ułatwieniem jest dołączona do zestawu teczka. Swoją drogą teczka jest bardzo elegancka, w środku szukałem potencjalnego miejsca, które zostało zorganizowane dla rysika. Liczyłem także, że znajdę w tym dedykowanym miejscu sam rysik. Dlaczego tam? Dlaczego szukałem go w teczce? Albowiem nie znalazłem go przy laptopie, a twierdzę, że powinien się tam znaleźć. Jest to zdecydowanie jedno z większych moich rozczarowań w przypadku tego modelu. Niemniej rozumiem, że omawiany model może nie jest jakimś biznesowym w zamyśle, tylko no właśnie. Jeśli nie jest biznesowym, to jakim? O tym, że model jest masywny i dość gruby, już wspominałem. Tylko że grubość laptopa jest podyktowana przez kilka kwestii. Mianowicie warto mieć na uwadze, że otrzymujemy do dyspozycji bardzo dużą przestrzeń z wyświetlacza. Po drugie, został zaprojektowany tak, aby można było włożyć do środka klawiaturę i móc go normalnie zamknąć. Przez to rozwiązanie, gdy zostawimy klawiaturę na zewnątrz, to otrzymamy dziurę patrząc od boku. Za to na bardzo dużą pochwałę pod względem wizualnym zasługuje tył laptopa. Mamy fragment z imitacją skóry z wbudowaną podpórką. Dodatkowo obudowa została wykonana ze stopu magnezu i prezentuje się naprawdę elegancko. Ciekawostką jest to, że producent zdecydował się na zastosowanie specjalnych dwóch przycisków do regulacji głośności na obudowie. Z reguły takie rozwiązania mają swoje odzwierciedlenie na klawiaturze. Szkoda tylko, że ilość złącz nie jest zbyt bogata. Do dyspozycji oddano nam zaledwie dwa porty USB-C oraz jedno gniazdo mini jack 3,5 mm. Fajnie, gdyby w takiej sytuacji był dorzucany jakiś dedykowany hub. Na plus, już nie przechodźmy w angielski, wbudowane głośniki, które brzmią całkiem przyjemnie. Oczywiście nie jest to wybitny poziom jakości, ale obejrzeć film na spokojnie można.
Po rozłożeniu laptopa w oczy rzuca się dosyć spora gumowa obudowa, która bardzo lubi zbierać różnego rodzaju meszki i jest spory problem z jej wyczyszczeniem. Gdy chcemy wyczyścić ekran, to po przetarciu ściereczką z mikrofibry cała ta gumowa otoczka, przynajmniej w pewnej części, zawiera meszki w kolorze naszej ściereczki. Jest to dosyć uciążliwe i irytujące. Ale pójdźmy dalej, bo już jesteśmy naprawdę blisko, bo to właśnie wyświetlacz robi największe wrażenie i jest najbardziej efektownym elementem laptopa. Dlaczego? Dzięki temu, że jest zginany, możemy korzystać z urządzenia na kilka różnych sposobów. Poza oczywistym i takim typowo laptopowym, możemy klawiaturę umieścić przed urządzeniem i tym samym wyświetlać dwie zupełnie różne treści, dzieląc ekran w połowie, czyli w miejscu zgięcia. Kolejną możliwością jest obrócenie ekranu i również podzielenie go na pół, ale wtedy otrzymamy inne proporcje, które lepiej sprawdzą się do tekstu, w przeciwieństwie do pierwszego proponowanego przeze mnie podziału. Ostatnia możliwość to zrobienie konstrukcji komputera, czyli klawiatura osobno, a ekran wyprostowany, umieszczony poziomo w postaci zbliżonej do monitora. Jest to naprawdę wygodny sposób, jeśli istnieją możliwości wokół, bo po rozłożeniu obszar roboczy zajmuje sporo miejsca, szczególnie w porównaniu do standardów wielkościowych znanych nam z laptopów. No dobrze, przedstawiłem możliwości ustawienia ekranu, ale wypadałoby co nieco wspomnieć o samym wyświetlaczu. Do dyspozycji oddano nam 17,3-calowy obszar roboczy łącznie, a po złożeniu otrzymujemy 12,5 cala. Szkoda natomiast, że pojawiło się odświeżanie na poziomie jedynie 60 Hz. Przez to, że jest to OLED, automatycznie musimy przyzwyczaić się do tego, że matryca jest błyszcząca. Szczególnie w słoneczne dni możemy być świadkami odbijającej się chociażby naszej postury w ekranie. W takich sytuacjach poratować nas może jedynie wysoka jasność maksymalna, która wynosi 500 nitów. Wartość wystarczyła do tego, abym światłem słonecznym głowy zaprzątać sobie nie musiał. Klawiatura. Normalnie dla niej poświęciłbym tylko urywek tekstu. Gdzieś w zapiskach, gdzieś przy jakości wykonania, lecz finalnie stwierdziłem, że jest co nieco do powiedzenia, a mianowicie jest to bardzo dobra klawiatura, z którą się spotkałem w laptopie, ale kilka minusów także ode mnie złapała. Być może czasami za dużo sobie wyobrażam, ale po pierwszym rozpakowaniu i uruchomieniu sprzętu przez moment myślałem, nawet miałem pewność poniekąd, że ona ładuje się bezprzewodowo z laptopa. Niestety tak nie jest. Ładowanie zostało zorganizowane identycznie jak w przypadku samego laptopa, czyli za pomocą przewodu USB-C. Przyjrzałem się bliżej i pomyślałem, że fajnym sposobem na ładowanie byłoby zaplanowanie konstrukcji w ten sposób, aby gniazdo USB-C w laptopie było na tej samej wysokości co w klawiaturze. Pozwoliłoby to na jedynie dorzucenie przewodu dwa razy zgiętego pod kątem 90 stopni, aby wpiąć go w obydwa porty naraz i ładować klawiaturę z laptopa. Szczególnie, że bateria w niej nie wystarcza na jakiś długi okres czasu i muszę przyznać, że kilka dni to naprawdę maks, który można z niej wyciągnąć. Wypada przeciętnie, ponieważ nawet nie ma podświetlenia, na które można by było zrzucić kwestię zużywanej energii.
Po wylaniu swoich ambicji, które nie spełniły, przyznam, że klawiatura sama w sobie jest naprawdę dobra. Pisze się bardzo przyjemnie, struktura nakładek jest bardzo odpowiednia, a sama faktura wokół przypomina skórę, elegancko się prezentuje. Touchpad również jest gładki i wygodny w użyciu, ale pewnie większość osób się ze mną zgodzi, że mysz jest nadal lepsza. Wydajność. Co to byłby za test laptopa bez przedstawienia chociażby testów wydajności? Zacznijmy więc od programu PCMark 10, który sprawdza ogólną wydajność sprzętu. Jego wynik pozwoli zobrazować, jak mniej więcej dany komputer spisuje się na co dzień. Po sprawdzeniu wyniku i uzyskany przez ten model 4093 punkty w zachwyt raczej nie wpadłem, szczególnie że po porównaniu wyniku do kilkuletniego laptopa, który jest napędzany przez procesor Intela 7 generacji, uzyskałem blisko 2900 punktów. Wszystko za sprawą niskonapięciowej jednostki Intela, która została umieszczona w omawianym dzisiaj Asusie. Po sprawdzeniu ogólnej wydajności warto rzucić okiem na każdy z podzespołów osobna. Na pierwszy ogień idzie procesor, o którym już wcześniej wspomniałem, więc w benchmarku Cinebench R23 uzyskał on 1188 punktów w teście pojedynczego rdzenia oraz 3227 punktów w teście dla wielu rdzeni. Oczywiście wynik nie jest szałowy, a nawet słaby, w szczególności, że liczyłem na 10 rdzeni umieszczonych w procesorze, które pokażą pazur chociaż w wielowątkowości. Idąc dalej, seria testów pamięci RAM w programie AIDA 64 Extreme. Testowanie pamięci RAM, co ciekawe, jest często pomijane, a przecież odpowiadają za szybką wymianę danych z procesorem. Nie od dziś wiadomo, że od kilku generacji istnieje walka o cache 100 czy 200 MHz, bo sporo to zmienia względem wydajności. Pozostała jeszcze karta graficzna. Należy jednak pamiętać, że szału wymagać od niej nie można, bo jest to zintegrowana jednostka. Wynik w teście 3D Mark Time Spy Score to 1475 punktów. O graniu w tytuły AAA można zapomnieć, ale w końcu nie jest to laptop do tego stworzony. Na sam koniec pozostawiłem testy dysku SSD. Wynik w programie Crystal Disk Mark jest dla mnie bardzo satysfakcjonujący. Widać, że otrzymujemy naprawdę szybką jednostkę. Jedynie w programie AS SSD dysk lubił zwolnić. Zauważalny jest dwukrotny niższy zapis od odczytu oraz odwrotna sytuacja w 4K. To samo z czasem dostępu. Kilkukrotnie powtórzyłem test, jednak wyniki za każdym razem się powielały.
Po spotkaniu z tym laptopem chciałbym rzec, że jest to urządzenie wielofunkcyjne. Że jak w przypadku drukarki otrzymujemy skaner, kopiarkę oraz możliwość wydruku. Sęk w tym, że patrząc na jego cenę zbyt wiele osób sobie na niego nie pozwoli. Fakt, zginany ekran był przydatny i wygodny, ale osobiście zastanawiam się, czy nie wolałbym laptopa, który zamiast zginanego ekranu nie oferował po prostu dwóch ekranów, jak w przypadku ZenBook Pro 14 Duo OLED, także od marki Asus. Wtedy pewnie nie miałbym tak wyjątkowego modelu, ale z pewnością zyskałbym, jeśli chodzi o portfel i wydajność.